To zacznę od Teściowie 2, od serialu. Jesienią zobaczymy go już właśnie w Polsacie. Co tam będzie się działo?
Zadaje mi pani pytanie, na które nie mam odpowiedzi, bo tak, z dwóch powodów. Pierwszy jest taki, że nie za bardzo już pamiętam, bo ja teraz uczę się nowych odcinków, bo zaczynamy trzecią serię. Więc trochę wypadłem jakby z tej drugiej, więc z ochotą sobie zobaczę, żeby sobie przypomnieć, a po drugie nie mógłbym powiedzieć, no bo komedii nie da się opowiedzieć, trzeba ją zobaczyć.
Ale też nowe osoby się pojawiły w tej drugiej części.
Pojawiły się nowe osoby, nowi bohaterowie, no bo to tak musi być. W trzeciej części też pojawią się nowi bohaterowie. Zdradziłem, że będzie trzecia część. W każdym razie będzie dużo zaskoczeń, bo w życiu Zenona Nagórskiego pojawią się nowe problemy i to takie rzeczywiście zdecydowane, z których będzie musiał wybrnąć.
Lubi pan ten serial?
Lubię, dlatego że mamy tam przede wszystkim dobry materiał do grania. Jak biorę scenariusz, to patrzę, czy jest co grać. I to nie są tylko słowa, napisane żarty, ale to jest dobra intryga, taka, która może się spodobać i młodym, i widzom, i ludziom w moim wieku. Więc, a poza tym jest to świetnie zrealizowane. Reżyser i operator, pan Kuczeriszka, jest naprawdę specjalistą od takiej roboty. I Krzysztof Jaroszyński, który pisze scenariusze, no jest też mistrzem w swoim fachu, więc no i towarzystwo, z którym się spotykam na co dzień w pracy, jest też zacne i bardzo się lubimy. I w takiej atmosferze no naprawdę aż się chce chodzić do pracy.